Dzień dobry, nazywam się Jerzy Kalbarczyk. W firmie Bosch zajmuję się hotline'em technicznym. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Państwu procedurę wymiany przekładni kierowniczej w Golfie szóstej generacji. W ofercie produktowej Boscha mamy przekładnie kierownicze, które są sprzedawane na aftermarket. Jeżeli chcemy wymienić całość układu kierowniczego, należy dokupić dodatkowo drążki kierownicze, końcówki drążków, niezbędne elementy montażowe. Pamiętajmy też, że w momencie, gdy instalujemy przekładnię kierowniczą trzeciej generacji do pojazdów, w których była pierwotnie zamontowana przekładnia drugiej generacji, należy dokupić niezbędny zestaw wiązek elektrycznych, które znajdziecie Państwo w katalogu doboru części Bosch ESItronic. Cały proces wymiany i montażu przekładni będzie oparty o instrukcję producenta pojazdu, w której to instrukcji znaleźć możemy niezbędne przyrządy do montażu, ich numery katalogowe, kolejne kroki demontażu i montażu przekładni kierowniczej oraz wymagane momenty dokręceń. Przed wymianą przekładni kierowniczej należy usunąć ewentualne zapisy w pamięci usterek. W tym celu podłączamy tester KTS pod złącze OBD i uruchamiamy przeszukiwanie usterek. W pierwszym kroku musimy odłączyć akumulator. Obrócić kierownicę w położenie jazdy na wprost i wyjąć kluczyk zapłonu, aby zablokowała się kolumna kierownicy. Przechodzimy do wymontowania osłony przestrzeni na nogi. Wykręcamy śrubę z przegubu krzyżowego, a następnie zdejmujemy przegub. Zdejmujemy przednie koła. Musimy teraz poluzować nakrętkę przegubu drążka kierowniczego, lecz jeszcze jej nie odkręcamy. Należy teraz wcisnąć przegub drążka kierowniczego z obudowy łożyska koła za pomocą specjalnego przyrządu. Demontujemy osłonę tłumiącą hałas na dole. Kolejnym krokiem jest odkręcenie nakrętek od drążków łączących stabilizator. Przy okazji tej operacji wymienimy również drążki łączące ze stabilizatorem.
Odkręcamy nakrętki przy wahaczu. Demontujemy podporę wahliwą ze skrzyni biegów. Demontujemy uchwyt układu wydechowego ze wspornika zespołu napędowego. Wykręcamy śruby przekładni kierowniczej. Kolejnym krokiem będzie wykręcenie śrub stabilizatora. Odłączamy wtyczkę przy czujniku w misce olejowej. Odkręcamy kolejne śruby zespołu napędowego. Demontujemy osłonę termiczną nad przekładnią. Odłączamy wszystkie elektryczne wtyczki od przekładni. Uwalniamy pozostałe miejsca mocowania przekładni i możemy opuścić cały wspornik wraz z podporą układu napędowego. Tak jak widzimy na podporze układu napędowego mamy zamontowaną całą przekładnię wraz z drążkami kierowniczymi i końcówkami drążków. Teraz zajmiemy się montażem nowej przekładni kierowniczej, drążków kierowniczych, końcówek drążków, elementów zabezpieczających. Pamiętajmy, aby zwrócić uwagę na właściwe momenty dokręcania. Zamontowanie przekładni kierowniczej odbywa się w odwrotnej kolejności. Początkowo umieściliśmy przekładnię kierowniczą w podporze zespołu napędowego. Warto zwrócić uwagę, aby tuleje prowadzące przekładni kierowniczej pokrywały się z otworami w podporze napędowej. W pierwszej kolejności montujemy złącza elektryczne do przekładni kierowniczej. Pamiętajmy, aby zatrzaski weszły na swoje miejsca. W kolejnym kroku zamontujemy osłonę termiczną z racji tego, że mamy już tutaj dobre dojście. Podjeżdżamy całością układu do góry. Montujemy podporę zespołu napędowego.
Dokręcamy wstępnie śruby mocujące. Następnie po zakończeniu prac montażowych dokręcamy je odpowiednim momentem. W tym momencie możemy opuścić już wspornik. Podłączamy czujnik ciśnienia miski olejowej. Teraz przechodzimy do dokręcenia stabilizatora. Kolejno dokręcamy śruby przekładni kierowniczej. U nas zastosowaliśmy nowe. Śruby przekładni przykładowo dokręcamy momentem 50 Nm plus 90 stopni. Montujemy wspornik wydechu. Montujemy podporę wahliwą skrzyni biegów. Przechodzimy do montażu osłony. Tak jak na początku wspomnieliśmy, zastosujemy nowe łączniki stabilizatora. Montujemy końcówki drążków kierowniczych bezpośrednio w zwrotnicę. Dokręcamy śrubę końcówki drążka kierowniczego momentem 20 Nm plus 90 stopni. Do tego trzeba użyć kontry. Przechodzimy teraz do montażu przegubu krzyżowego kolumny kierownicy. Nie zapomnijmy o dokręceniu śruby kontrującej końcówkę drążka kierowniczego. Podłączamy akumulator. Jesteśmy po wymianie przekładni kierowniczej wraz z drążkami kierowniczymi, końcówkami drążków i elementami montażowymi. Po wykonaniu procedury wymiany przekładni kierowniczej oraz elementów układu kierowniczego niezbędne jest również wykonanie geometrii pojazdu. Przed tym jak przejdziemy do procedury dopasowania elektromechanicznej przekładni kierowniczej przy wykorzystaniu testera diagnostycznego. My w tym przypadku skorzystaliśmy z testera KTS oraz funkcji Pass Thru przy wykorzystaniu programu diagnostycznego producenta pojazdu. Musieliśmy przejść kolejno przez kroki ustawień podstawowych oraz dopasowania elektromechanicznego układu kierowniczego po wymianie przekładni kierowniczej. Po wykonaniu niezbędnych inicjalizacji i dopasowań pozostało wykonanie kasowania pamięci błędów.